Siema, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic trzy i dzisiaj będę pracował głównie poza granicami Geldern dla Nemroka. Pierwszą rzeczą, jaką pójdę zrobić, będzie... będzie zdobycie tych bryłek siarki dla Nemroka. I tam jeszcze szamana jednego tam, Grimbol się chyba nazywa. No. Kopalnia siarki jest naprawdę blisko Geldern, bo wystarczy wyjść yy, Geldern północną bramą i skręcić w lewo i cały czas podążać murami miasta. Pod murami miasta. No i trzeba tutaj sobie pozbie-
Mora, przestań tu myszkować.
pozbierać, muszę. Szkurde. O, jakieś zwierzątko się tam głośno odzywa dosyć. Nie, nie do ogniska. No, nie mam co upie- upiec. Tu wejdę. O, trzeba było tak od razu wejść, dobra. Coś stronie zabrałem. Tutaj coś jeszcze.
Mora, przestań tu myszkować.
Z tym orkiem sobie za chwilę po...
Mora, przestań tu myszkować.
po... Dobrze, wieżę się już zamknij. Pogadam, jak wyjdę z kopalni. O, jaszczurka, zabijemy. Zawsze więcej expa, nie? Te dwadzieścia pięć. O, chrząszcz. Żyła siarki.
Skradasz się jak jakiś złodziej!
Cicho bądź. Najpierw sobie wydobędę tą całą siarkę.
Tutaj coś nie leży? Chyba nie. O, tu są.
Hej ty, co się tak skradasz? Nie chcę żadnych kłopotów.
W ogóle tam gdzieś słychać pełzacze.
Hej ty, co się tak skradasz?
Duże to.
Co za charówka.
Trudno. Jak się było niegrzecznym dla orków, to tak jest. Rosa, bryłka siarki, chrząszcz.
Uderzyłeś mnie? Poczekaj tylko! O, o,
No to chciałem sprawdzić, jak, jak już skończę właściwie wydobywanie pokojowo tej siarki. Chciałem sprawdzić, czy jak zaatakuję tych niewolników, to orkowie się na mnie rzucą, bo oni mi zajmowali po prostu te miejsca do wydobycia siarki. Jak widać mogę...
o. Hej ty, co się tak skradasz?
Znowu chcesz zostać? To jeszcze zbryła się siarki jedna. Chrząszcz. Tak właściwie mógłbym sobie na tych niewolnikach poekspić, ale aż taki chamski nie jestem.
Skradasz się jak jakiś złodziej!
Dobra. Ty nie chcesz odejść po dobroci, to...
Hej, przestań mnie bić! Tak! O,
Kurczę. Chciałem walczyć tak jak w Gothicu jedynce, że żeby coś zrobić, jakąkolwiek akcję, czy mieczem, czy jakąś czynność, to trzeba nacisnąć yy, lewy przycisk myszy i W. Tutaj są jeszcze gdzieś jakieś... O, tu jest jeszcze jedna bryłka. Podniosłem to? Podniosłem. Dobra, gdzie mi... Ty mi tu przeszkadzasz?
jak śmiesz! Nie ujdzie ci to na sucho. Skradasz się jak jakiś złodziej!
Nie, w ogóle, a właśnie mi uszło na, na sucho. Tak wiem, moje suche komentarze.
Ile ja już mam tej siarki? Tych bryłek?
Cholera, ale mnie boli łeb.
dwadzieścia cztery, on chciał ile? trzydzieści. Plus jeszcze dla szamana. Sprawdzę, ile ten szaman chciał. Chciałeś trzydzieści. Nie wiem, ile on będzie chciał, nie wiem, czy mi starczy, nie wiem, czy zrobię tego questa. A jakoś mi to zwisa. Ważne, że to była siarka? Tak, bryłka siarki. No, to teraz jeszcze trochę powalczymy dla tej siarki. Sulfok.
Ej, Mora, dobrze, że tu wpadłeś. Mam dla ciebie robotę.
Co to za kopalnia?
Tylko Mora mogłaby zadać tak durne pytanie. Powąchaj tym swoim paskudnym kinolem. Szybko się zorientujesz, co to za kopalnia. Kopalnia siarki, oczywiście.
Gówna.
Co tu robisz?
Dbam, aby mory pracowały, a kopalnia działała. Te bestie od wielu dni kręcą się koło kopalni. Znajdź sposób, aby się ich pozbyć, rozumiesz?
Zajmę się zębaczami.
Tak, pozbądź się ich, byle szybko, nie czuję się tu zbyt pewnie.
A mogę sobie zabrać kilka bryłek siarki?
Zrób tak, zabierz to paskudztwo do Geldern. I tak ledwo tu oddycham.
Dobra, teraz trzeba...
Przestań używać magii. Właśnie, zjeżdżaj stąd.
Tutaj są zębacze. Jeszcze sej. Dobra, jestem gotowy. Trzeba ich wszystkie zamrozić.
Zdepczę te bestie.
Zostaw mojego expa.
Trzeba zabić je wszystkie.
No i tyle. Na ten temat, jak to chyba mówił jakiś jeden ork albo jakiś najemnik orkowy, tak mi się jakoś skojarzyło. Brak groźny zębacz. Chyba te ziele. Jakby to to wypiję, żeby nie było. Następna grupka, o, jest tutaj, na wprost tej kopalni. Ile was tu jest? Dobra, was tutaj jest chyba trzech teraz. Oż kurde. Dobra, to ciebie rozwalę tak.
O, czy jeszcze nie wszystkie. Wydało mi się, że tam to już będzie... Chyba że tutaj jest jeszcze jakaś grupka. Albo mi się zdaje, no na pewno gdzieś musi jeszcze być jakaś. One chyba są... O właśnie, tu jest jeszcze jeden chyba. Czy więcej ich jest? Jakoś nie za bardzo mogę dojrzeć. Nie no, jeden. No i pięknie, level up. Hmm, tylko teraz takie pytanie, czy ja chciałem się coś specjalnie uczyć teraz? A wiem, jedno zaklęcie by mi się sprzydało. Szczęście będę miał możliwość się chyba jego nauczenia, jak nie, no to będę musiał zrobić krótkie cięcie. Ale dobra, teraz idziemy do tego Szulfoka. Imię, moim zdaniem imię bardzo pasuje do roli, jaką odgrywa w Gothicu, czyli nadzorca kopalni siarki.
Zębacze nie będą ci już sprawiać kłopotów.
W takim razie znów mogę spać spokojnie. Przyjmij tę nagrodę, stos żółtych, śmierdzących bryłek siarki.
Dzięki.
Co? Nie wystarczy?
No może wystarczy, może wystarczy. Teraz pójdę uruchomić tą wilczą kopalnię, o której mówił Nemrok. Po prostu zabić wilki, które tam są. A jednak ich trochę będzie i jeszcze jedną kopalnię. Yy, znaczy dowiedzieć się o jednej kopalni. O, tak to może ujmę. Hmm, uratować kopalnię. No za, zaraz zresztą sami zobaczycie, o co mi chodzi. Tylko do tej dro-, kopalni, wilczej kopalni będzie trochę chyba dzików, z tego co pamiętam. No i coś chce mnie zjeść. A no dobra, to są gobliny. A nie, dobra, to to jednak rozpruwacz jest, no. Wielkie pocieszenie. <clears throat> Wow. Dobra. Najpierw ty.
Tu gdzieś jeszcze będą dziki, bo pamiętam, że często jak grałem w Gothica, to się te rozpruwacze właśnie nawalały z dzikami. I nie powiem... O. Hm. I nie powiem, że było mi dzięki temu łatwiej. O, teraz mi się za drzewkiem skampił, ale już. No. Co ty ogarniasz? O, fajnie. Musiał wejść w tą. W lodową lancę. Ile tam jest tych rozpruwaczy? Czy w ogóle opłaca mi się z nimi bić? Chyba nie. To nie będę ich zaczepiał bez powodu. O, ścierwojady, sorry. O, mogłem nie używać całej tej. Oj, tutaj jest wilcza kopalnia już. Zresztą słychać, prawda? Ja sobie tylko pozbieram jeszcze to mięso po nich. Zaraz zrobię nawalankę. Tam na dół lepiej nie schodzić, bo tam są takie potwory, z którymi będę musiał i tak walczyć, ale to w treli dopiero. O, fajnie. Ale byś trafił w niego. W tamtej stronie są, ja to zrobię taktycznie. Już się... Już się myślałem, że to te potwory wielkie. Znaczy ja je słyszę, one tam są gdzieś. O, widzicie? Te tyrona, tyranozauro podobne bestie. Ja się nie mam zamiaru na razie do nich zbliżać. Ja cię stąd trafię. A, trafiłem cię. Sorry, ale Ipla się włączyła i przy okazji uświadomiłem sobie, że nie wyciszyłem gadu-gadu i Skype'a.
A nie chciałem naprawdę za chwilę znowu przerywać, bo mógł ktoś odebrać. Znaczy, co ja mówię, nie chciałem, nie chciałem przerywać y, odbierania na przykład za chwilę jakiejś wiadomości albo... Dobra, mięsko sobie upiekę poza nagraniem. Te potwory trochę działają mi na nerwy, tu ich takie głośne chodzenie. Cały czas mam wrażenie, że stoją obok mnie. Rozpruwacz. Czy pójdziemy sobie... No jednak, to jednak będę musiał z nimi się bić. No ale co tam? Tam w ogóle gdzieś są wilki. Aha, chyba że to z jaskini się... się drą na mnie. Czyli co, nie jesteś ostatnim wilkiem tunelowym? Ale ty będziesz? Ty będziesz ostatnim wilkiem tunelowym. Dobra. Oskubiemy ich wszystkich. Wypatroszymy te wilki. Tego już wziąłem wszystko. Złoty samorodek, o tutaj jakiś w ogóle pierścionek jest. Amulet. Kurczę, cały czas sterowanie myli mi się z, je-, z Gotikiem jedynką. Co to za amulet? Aha, mam już takie dwa. Alchemia plus pięć, to ja nie potrzebuję, to mogę sprzedać. Alchemiczny pierścień. Metalowy kuferek. O, na, o, nawet dobry czar jeden, no i sztabka w ogóle. To sobie wszystko wydobędę, jeszcze zrobię, tylko właściwie zacznę nowego questa i zakończę odcinek z tą kopalnią, co mówiłem, że jest u góry. Tam jest taki jeden koleś, który robił w kopalni, która tam była, w przenośni kopalni, bo to była właściwie, bo to jest skała, w której są tam jakieś bryłki, nie pamiętam nawet czego już, chyba złota. Tak, to była kopalnia złota kiedyś.
No. I ten najemnik Iwan, którego żeśmy tam nawalali w którymś tam odcinku. Ło! Ej, trochę was za dużo. Ej, nie wszyscy naraz. Myślałem, a gdzie jest tamten? Tutaj przecież był jeszcze jeden. No dobra, chyba se poszedł. Albo poszedł się tam z jakimiś innymi zwierzątkami bić, no ale to tylko dla mnie dobrze. Chyba że tu gdzieś jest. Nie, tu jest. Gdzieś tu był ten rozpruwacz. A co? Jedno ciało rozpruwacza. No patrzcie, ile ich tu jest. Całe stado. I w ogóle czemu z takiego bliska na mnie warczysz? Wow, kolegę masz. Tak, wiem, że czas się skończył, ale jeszcze chcę zrobić tego questa. Znaczy, nie zrobić, tylko za zacząć, tak. Dobra, trzeba się kierować w tą stronę. Przynajmniej mam... Tak, to jest tu. Gdzie ten, to jest ten gościu, o którym mówiłem. Cały czas coś tu chodzi, coś, czego ja się przynajmniej obawiam, no. O, patrzcie, ile tych żył złota jest. Czy to sobie wykopię tu. No. I ten koleś nazywa to kopalnią, prawda? Szkoda, że w Gothicu nie dodali takiego czaru jak skrzesze-, wskrzeszenie. To by było dobre. Ale że wskrzeszenie kogoś, nie siebie. Dobra, to pogadamy sobie Dawson.
Co tu robisz zupełnie sam?
Widzisz tu wszystko, co pozostało z naszej kopalni. Ta świnia, najemnik Iwan, wszystko zniszczył.
Najemnik Iwan, ten podły zdrajca, nie żyje.
Dobrze mu tak. Śmierć wszystkim zdrajcom. Dam ci za to kilka bryłek złota.
Mm, dzięki. Co tu masz? Hmm. Mogę ci coś w sumie sprzedać, bo masz aż pięć tysiaków. Dobra, to też ci sprzedam ten kostur. Nie potrzebuję aż tylu kilofów. A gdzie jest ten cały... No, jak to się nazywa ten amulet? Przecież ja go nie założyłem na siebie. Tutaj co ci mogę sprzedać? Kurde, pięć młotów, ja potrzebuję dziesięć. Mm, hmm. Hmm. Szablozą na kły. Nazwać kły szablozem. Dobra. No i co? Nie ma tu nic więcej, co mógłbym ci dać. Dobra. To jest woda, to ja nie chcę wody. Wino może mi dać. Dołóż mi to złoto. Aha, jeszcze.
Potrzebujesz pomocy?
Żartujesz? Tylko się rozejrzyj. Potrzebuję więcej narzędzi, potrzebuję więcej drewna, potrzebuję więcej ludzi. Te bryłki złota nie wyskoczą same ze skał. Porozmawiaj z Samuelem, przywódcą najemników w Geldern. Powiedz mu, żeby przysłał ludzi i sprzęt.
Ale tym zajmę się już w następnym odcinku, a... I to było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, polecajcie i ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia.